Gottlob, protoplasta rodziny, prawdopodobnie urodził się w miejscowości Widim tysiąc, około tysiąc osiemset dziewiątego roku, Cesarstwo Austro-Węgierskie. Po wielu latach, znaczy jako młody człowiek opuścił te tereny, przenosił się do wielu miejscowości. Pierwsze wzmianki, które jakby wskazują na to, że był w Kaliszu, jest zawarcie Związku Małżeńskiego w tysiąc osiemset trzydziestym siódmym w, we wsi Dobrzec Mały z Szarlottą, gdzie zamieszkali, córką włókiennika z Władysławowa, to jest miejscowość pod Kaliszem, a od tysiąc osiemset czterdziestego siódmego istnieje wpisany jako obywatel miasta Kalisz.